Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Ustal współczynniki stechiometryczne w podanych równaniach reakcji chemicznych, stosując metodę bilansu elektronowego. No to najpierw musimy sobie tutaj zapisać stopnie utlenienia. I mamy tak, tu mamy minus 2, tlen w tlenkach, ale ta dwójka jest tutaj, nie tutaj, więc to sobie wymnażamy, zatem tu mamy 4. Tu jest wyraz wolny, czyli jest 0. Tutaj będziemy mieć wciąż minus 2, a ta dwójka to tu, czyli tutaj mamy trójkę, a tutaj 0. Ok, no to zaczynamy od MN-ki. I tu mamy 4. Z tego zrobiło nam się Mn 0. Zatem tutaj musimy dodać 4 elektrony. Teraz dlaczego? Bo mamy dodatnią czwórkę plus minus 4 daje nam to 0. To 0. Pasuje. A to teraz glin. Tu mamy dwójkę przy tym glinie, to możemy ją wyrzucić naprzód i tutaj oczywiście wtedy też. I mamy na plus trzecim, bo możemy to zapisywać również tak. Ale tutaj to należy wymnożyć. 2 razy 3 to plus 6 elektronów. I tutaj musimy mieć zawsze tą samą wartość. Nie mamy. No to górę wymnażamy razy 3, aby osiągnąć w tym miejscu 12, a dół razy 2. No to tutaj będziemy mieć 3, tutaj 3. Z tego oczywiście mi się zrobi 12. To teraz tutaj będę mieć 4, 4, 12. I usuwamy i wstawiamy. Tam, gdzie mamy Mn na plus czwartym stopniu utlenienia mamy trójkę, czyli tu przed całość damy 3. Następnie mamy tutaj glin na zerowym stopniu utlenienia, przed nim mamy czwórkę. Potem, gdzie glin jest na plus trzecim stopniu utlenienia, mamy czwórkę, ale uwaga, bo my tu mamy już dwa gliny, więc my tu musimy dać dwójkę, bo 2 razy 2 to ta czwórka. I tam, gdzie jest Mn na zerowym stopniu utlenienia, mamy trójkę. No to tutaj dajemy trójkę. I możemy przejść do kolejnego przykładu.
Ok, tutaj dość trudno, ponieważ tu mamy minus 2 z tlenu, z potasu 1. Nie wiadomo, na jakim stopniu utlenienia tutaj jest ten chlor. Jest na piątym, ale liczę się z tym, że nie wszyscy tego wiedzą, więc tutaj sobie wpisujemy x i piszemy, że mamy 1 razy pierwszy stopień utlenienia plus 1x, bo mamy tutaj tylko jeden chlor, dodać 3, stąd ta trójka, razy minus drugi stopień utlenienia i to nam się musi wyzerować. No to z tego mamy 1, z tego mamy x, a z tego mamy minus 6. Z tej strony sobie to redukujemy. Następnie przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku. I zapisujemy to tutaj w postaci rzymskiej. Czyli tu mamy 5. Tutaj potas 1, chlor w chlorkach minus 1, tutaj 0. Ok. Co nam się zmieniło? Chlor nam się zmienił i tlen nam się zmienił. No to zaczynamy od chloru. Chlor na plus piątym stopniu utlenienia stał nam się chlorem na minusowym stopniu utlenienia, czyli tutaj musimy dodać 6 elektronów. Dlaczego? Bo 5 plus minus 6 da nam minus 1. No i minus 1 równa się minus 1, czyli wszystko się zgadza. No to teraz tlen. Gdy mamy tutaj 3, tu mamy 2, tej trójki nie zapisujemy, nam to wyjdzie ze współczynników stechiometrycznych, bo inaczej byśmy się bankowo pomylili. Więc zapisujemy sobie, że mamy 0 na minus drugim stopniu utlenienia, albo oczywiście tak. I to nam się stało tlenem na zerowym stopniu utlenienia. Tu jest dwójka, to tą dwójkę należy tutaj dać. Z tej strony mamy teraz 4 minusy, to tutaj też musimy dodać 4 minusy, aby była równość. No i znów, tu jest 6, tu jest 4. Górę wymnażamy razy 2, dół razy 3, ale z tej strony i z tej strony mieć dwunastkę. No to jak górę będziemy wymnażać razy 2, to tu będziemy mieć dwójkę, tu dwójkę, a z tego nam się zrobi dwunastka. Dół razy 3, to będziemy mieć 6, 3, a w tym miejscu oczywiście 12.
Hop. No to teraz możemy sobie to tutaj usunąć i patrzymy. Tam, gdzie jest chlor na plus piątym stopniu utlenienia mamy dwójkę, to tutaj dajemy 2. Następnie tam, gdzie jest chlor na minus pierwszym stopniu utlenienia, mamy tu dwójkę, no to dajemy 2. I tam, gdzie jest tlen na zerowym stopniu utlenienia, mamy tu trójkę. To jeszcze możemy sobie sprawdzić to z tym. Tu mamy tlen na minus drugim stopniu utlenienia i powinniśmy mieć ich 6, a 2 razy 3 to 6 tych tlenów. Wszystko nam się zgadza. No to teraz tu 0, minus 2, 4, minus 2, 2, 0. Zmienia nam się magnez, no to zapisujemy sobie magnez. 0 robi nam się magnesem 2+, czyli musimy mu dodać 2 elektrony, aby się wyzerowało. I tlen się tutaj nie zmienia, zmienia nam się węgiel. Czyli mamy C, 4+, robi nam się węglem 0. No to tutaj musimy dodać 4 elektrony, żeby to się wyzerowało. Tutaj nie mamy tej samej liczby. Górę wymnażamy razy 2, to tu będzie 2, tutaj też, a tu będziemy mieć 4. Ok. Znów to sobie tutaj wygumuję i mamy. Magnez na zerowym stopniu utlenienia tu ma dwójkę, dajemy dwójkę. Następnie węgiel na plus czwartym stopniu utlenienia, nie mamy tu nic, no to pomijamy. Magnez na plus drugim stopniu utlenienia tu ma dwójkę, dajemy mu tutaj tą dwójkę. I węgiel na zerowym stopniu utlenienia, nie ma tutaj nic, no to też tutaj nic nie wpiszemy. Podpunkt D. I zaczynamy. Tu mamy 0, wodór 1, tlen minus 2. No i nie wiadomo, jak z tym azotem tutaj to jest, ale jest to związek znacznie częściej spotykany niż ClO3. Jest to kwas azotowy 5, w którym azot, jak sama nazwa wskazuje, występuje nam na plus piątym stopniu utlenienia. A jeżeli nie potraficie, to oczywiście za pomocą tego równania, które liczyliśmy w podpunkcie B, też wyliczycie sobie stopień utlenienia azotu. Tutaj 4 minus 2, 4 minus 2 i tutaj 1 minus 2. Ok, no to zaczynamy. C 0 stało się C plus 4, czyli z tej strony musimy dodać 4 elektrony, aby nam się to wyzerowało. Następnie zmieniły nam się azoty. Azot plus 5 stał nam się azotem 4 plus. Czyli z tej strony musimy dodać jeden elektron. Dlaczego? Bo 5 dodać minus 1 to 4. I teraz tu jest 4, tu jest 1, czyli musi być 4, czyli wymnażamy dół razy 4. I czwórka wskoczy nam tu, z tego nam się zrobi czwórka i tutaj też będziemy mieć czwórkę. Możemy teraz to sobie tutaj uzupełnić, to jest taki specjalny przykład, zaraz Wam pokażę, ponieważ tutaj to jest to miejsce, nie mamy nic, pomijamy. Następnie tu mamy azot, który jest na plus piątym stopniu utlenienia i tu mamy czwórkę, zatem tu musimy dać 4. Potem tam, gdzie jest węgiel na plus czwartym stopniu utlenienia, nie mamy tu nic, czyli to pomijamy. I NO2. I tutaj mamy azot na plus czwartym stopniu utlenienia, tu mamy czwórkę, dajemy 4. Czyli to mieliśmy tu, to mieliśmy tu, to tutaj, a to tutaj. A tego w ogóle nie wzięliśmy pod uwagę. I to też musimy zbilansować, ale już nie reakcjami połówkowymi, tylko sami. Tutaj mamy 4 wodory. Tu są tylko 2 wodory, to tutaj też musimy dać 2, bo nie braliśmy tego w reakcjach połówkowych, więc sami musimy to powyliczać. No to teraz tu 2 minus 2, 2 minus 2, 4 minus 2, 0. I znów węgiel. Węgiel 2 plus stał nam się węglem, spoiler, 4 plus, czyli tutaj musimy dać 2 elektrony, bo 2 równa się 4 plus minus 2, czyli 2 równa się 2. Ok, no to teraz azot. Tu mamy azot 2 plus i stał on nam się azotem 0. Tu jest ta dwójka, tutaj dajemy dwójkę. Tym samym po tej stronie mamy 4 plusy. To musimy dodać 4 minusy, żeby było 0. Tu jest 4, tu są 2, górę wymnażamy razy 2. Tu dwójka, tu dwójka, z tego nam się robi czwórka. I wszystko nam się zgadza. Gumujemy.
Wpisujemy. Tu dwójka, tu dwójka, tu dwójka, a tu nic. No to ostatni przykład. 0, 0, 1 i uwaga, tu na przodzie będzie minus 3. Ok. I teraz tak. H2, 0. Zrobiło nam się, uwaga, tu H3, czyli tego nie wpisujemy. Plusem. Tutaj damy sobie na razie tą dwójkę. Dwa plusy, dodajemy dwa minusy. Azot 0. Stał nam się azotem. 3 minus. Tu jest dwójka, to tutaj tą dwójkę możemy sobie dać. I z tej strony uwaga, mamy 6 minusów, to tutaj musimy dodać 6 minusów, aby była równość. Tu jest 6, tu jest tylko 2, wymnażamy razy 3. To będziemy mieć 3, to się zmieni na 6 i to się zmieni na 6. Ok, możemy sobie to wygumować. Tu jest trójka, tu nie ma nic, to pomijamy. I teraz uwaga, tu jest szóstka, a tu jest dwójka, czyli dajemy dwójkę, bo mamy dwa azoty, to jak to ma być, a 2 razy 3 to 6 wodorów. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.